W poprzednim odcinku The Walking Dead.
Clementine wraz z Nickiem zostają uwięzieni w szopie przez żywe trupy. Towarzysz naszej bohaterki poddaje się i zaczyna pić. Po rozmowie jednak podejmuje walkę. Razem z Clementine próbują przebić się do domu, jednak zostają otoczeni przez zombie. Dziewczynce udaje się uciec, jednak los Nicka pozostaje nieznany. Po dotarciu do domu okazuje się, że grupa wysłała ludzi, by szukali zaginionych, jednak ci też przepadli bez wieści. Pozostali wyruszają ich szukać, więc nasza bohaterka zostaje sama z córką jednego z gospodarzy. Dziewczyna nie ma pojęcia o koszmarze dziejącym się na zewnątrz. W pewnej chwili do budynku wchodzi człowiek, który wypytuje o ludzi zamieszkujących dom oraz o szczegóły z ich życia. Clementine udaje się zwieść napastnika, ukrywając swoją koleżankę. Dziewczęta oczekują z niecierpliwością na powrót grupy. Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejny epizod wyczekiwany przeze mnie, przez was, przez cały świat drugiego epizodu The Walking Dead. Naprawdę jestem bardzo podekscytowany, że mogę kontynuować rozgrywkę w The Walking Dead, ponieważ uwielbiam uniwersum, grę i serial. <laughs> Tak więc... Yy, Stw- Stwierdziliście...
Clementine. Sarah. You were with Nick, right? We gotta go find him.
Stwierdziliście, żebym tłumaczył po...
What?
What did she say?
Po całej kwestii, więc będę tak robił, a na razie się zamykam, żeby słuchać.
And you just opened the door for him?
Calm down, Rebecca.
Calm down? I am calm. You calm down.
On i tak by tutaj wszedł.
He was coming in either way.
I told you not to open the door for anyone. Did he say his name? Did he say what his name was?
Maybe it wasn't him.
You know damn well who it was.
George to był?
Did he say his name?
He said his name was George.
George?
That's what he said.
Look, Clem, just tell us what he looked like. What was he wearing?
Okay.
Did he sound different?
Przepraszam za tą przerwę.
How old was he?
He had a big brown coat.
No.
Did it have a lining? A collar?
Yeah, fur. He talked about you, Dad. You're not gonna hurt anyone, are you?
Tak było. Widzicie, nie mam spokoju do nagrywania. Niestety, ale...
Dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or not nice, right?
You know these are bad people, sweetie. They will do or say anything to hurt us.
All right, what do you think? Did it seem like he'd be coming back?
He saw a picture of me.
A picture? What were you doing taking pictures?
Carlos.
What?
You need to calm down. All right, you're scaring your daughter.
I took the picture.
Ja z... No,
It's my fault. No, I asked her to. It's my fault.
Sarah.
musimy się gęsto tłumaczyć.
He was scouting.
A.
We got lucky. He wasn't expecting to find us. Clementine must have surprised him. She hadn't been there. Well, he was too smart to stick around, but he'll be back with the rest. We don't have much time.
Dokładnie.
He's right. Everyone pack up. We're moving out.
Alvin, wait!
Gdzie teraz pójdziemy?
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys. But it's gonna be okay. Let's just go get your things.
Where are we going?
Anywhere but here. Into the mountains, maybe. Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man.
To był Carver?
He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart. We were lucky to escape. Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you, you'll be safer with us.
Nie, to był jego szpieg.
We have to leave.
Okej.
Look, we gotta find Nick on our way out of here. You know where he was, right?
Yeah.
All right. Everybody grab your stuff. Let's hit the road.
Okej. Ogólnie chodziło, że wypytywali o tego człowieka, który przyszedł. Okazało się, że był zwiadowcą yy, z obozu Carvera i muszą uciekać,
You said it was just up here?
Yeah, just a little ways.
ponieważ on dowiedział się, że ci ludzie tutaj mieszkają i wróci, i wróci z większą ilością ludzi, po prostu ich wymorduje.
Hey, Clem. Sorry if I gave you some shit back there. I'm just a little on edge. I still don't like what you did, sneaking around on us and taking advantage of my husband.
Why is Carver after you?
I byli też źli, że zrobienie tych zdjęć, otworzenie drzwi, że zachowaliśmy się jak dzieci, bo jesteśmy dziećmi.
After me? Oh, you mean us?
No, to ogólnie tak o to chodziło.
It's a long story. He... he has a hard time letting go. I know you did your best back there. You know, none of us would make it on our own. Sometimes it's hard knowing just how dependent I am on everyone. I'm not used to that. I'm not comfortable with that.
Dużo dialogów jest tutaj.
I'm supposed to be a mom soon. Guess I need to work on my patience.
Dokładnie.
Alvin and I still don't know what to call her. Or him if that man gets his wish. God help me. Any ideas? Clem?
Czekaj, gdzie on, gdzie on, gdzie, gdzie ona idzie? Ła. Nie przeżył.
There.
Ogólnie się pytała, dlaczego Carver ich ściga, że, że przepraszała nas, że była dla nas taką suką i że powinna być bardziej cierpliwa.
That's where we were.
I to jest prawda. Ale pewnie nie będzie żył.
Nick!
O nie. Chyba się opił wódą.
Get the door.
Albo jest zombie. Gdzie on jest? Zaraz nam wyskoczy. Nie. Jest za krzynką może.
Co się stało? Umarł. No ale chcieliśmy go ocalić w poprzednim odcinku. Został ugryziony, czy się spił?
Jesus.
Hey, man. You got any aspirin?
Aha, spił się.
You asshole.
<laughs> Spił się i ma kaca, na szczęście. <laughs> Tylko.
Pete's dead.
I know, man, I do. We gotta get moving. Okay, Carver's gang showed up. Can you make it?
Yeah. Yeah.
Good, let's go.
Okej. Czy przynajmniej jednego się udało ocalić. Jakbyśmy poszli za tamtym, to pewnie nie wiem, nie wiem co by było.
Hey, Clem.
Jeżeli ktoś w to grał i wybrał inną historię,
I just wanted to say, thanks for not giving up on me.
to napiszcie w komentarzach, co, co tam się działo. Bo naprawdę jestem ciekaw. Przykro mi z powodu Pita.
I'm sorry about Pete.
Yeah. Thanks.
No, Nick nam podzięk... Rick czy Nick, czy jak mu tam podziękował nam, że go nie zostawiliśmy, bo go nie zostawiliśmy, ale on nam kazał uciekać. On chodzi jak zombie teraz.
What happened back there in that cellar? Did he do something stupid?
Mm.
Look, you can tell me. I'm just looking out for him.
Po prostu się spił.
He got drunk. I was scared.
God damn it, Nick. I'm worried about that kid. Keep an eye on him for me, would you? You sure you still want to come with us?
Pewnie.
Look, I know we got off to a rough start, and I can't make any promises it won't get rougher.
Yeah, I'm with you guys.
And we are glad to have you.
Not everyone is.
Oh.
Well, they'll get there. I figure we got about four or five days to reach those mountains. Now, if they're tracking us, we should be able to lose them up there.
Five days?
It's gonna be okay, Beck. We have to keep moving now. It's our only choice.
Ogólnie zdecydowaliśmy się zostać z tymi ludźmi. Niektórzy chcą, żebyśmy zostali, niektórzy nie chcą, żebyśmy zostali, ale raczej w grupie siła i samemu, samej byśmy nie przeżyli. Tak więc zostajemy z tą grupą i kierujemy się do gór. Właśnie mieliśmy pięć dni do gór i teraz jest pięć dni później przenosi nas historia The Walking Dead. I są bardzo zmęczeni, bo pewnie szli cały czas, a ten wygląda jak zombie. Kacowe zombie. Ale wszyscy na kaco tak wyglądają, więc spoko. Wybaczamy. O, mamy lornetkę.
See anything?
Czekaj. O, o, fajnie. Musimy, musimy zauważyć jakiś, e, jakiś obóz. Zobaczymy tutaj, o.
On the mountain.
What's it look like?
Jak schronisko.
It's big.
That sounds like a good place to spend the night.
Jest kolejka.
There's a lift or something.
Chairlift? Must be that ski resort.
I've never been skiing.
O.
Beck and I went once.
It wasn't pretty.
No. Że to jest, y, odkryli na mapie, że to jest ośrodek narciarski, no i że Clementine nigdy nie jeździła na nartach, no i chyba nie będzie miała okazji. Przykro mi.
There's a little house by the bridge.
How big is it?
It's pretty small. There's the bridge.
And does it look passable?
I think so.
Więc musimy przejść przez most i dostać się do tego ośrodka, bo tamten domek jest za mały.
Good. We have to cross that bridge. Let's go.
Hold on now. We can't all go sprinting across that thing, okay? We get spotted out there, we're gonna be trapped.
Going around that lake will take too long.
Right, but look, we've got no idea who's out there. Okay, I'm gonna sneak across, make sure it's clear before we bring the whole group over.
Okej.
You think splitting up the group is a good idea?
Well, I never said it was a good idea, but it's better than risking everyone at once.
What's your plan?
Clem and I can scoot across low and slow, make sure nobody's waiting for us on the other side.
We'll have a tough time covering you from back here.
Well, we'll just turn back if it gets hairy.
Clementine should stay here. She's...
She's what?
She's just a little girl, Luke.
She's a valuable little girl.
I can do it.
See? No problem. It's gonna be fine. Okay, we'll signal you guys in ten minutes.
No, to może być niebezpieczne.
Just watch for a light at the far side.
I can go too.
Nie!
You stay with the group.
I'm fine, Luke.
Ale musisz zostać i pilnować.
I don't like this.
Yeah, well, when's the last time you liked anything, Carlos?
If something happens, I'll cover you.
Come on.
Ogólnie zdec... Pan Indiana Jones, <laughs> bo nie wiem jak się nazywa, zdecydował, że pójdziemy...
Hey, uh, sorry about that. I just could really use your eyes, and right now I don't trust Nick to tie his own shoes.
E, że pójdziemy na zwiad, żeby cała grupa się narażała przez ten most, bo ktoś może nas zaskoczyć i napaść.
He's just still on edge after the Carver thing.
It's been five days. Why would Carver still be following us?
Właśnie.
What's the most important thing in this world?
E, family.
What does everyone want?
Family.
Najważniejsza rzecz.
It's a tough world out there without people you can trust.
Rodzina i to jest prawda.
Anyways, you, you can ask Rebecca, okay? I'm, I'm not gonna get in the middle of it. We've all made mistakes.
Uuu.
Done things that we regret.
<laughs> Teraz już jesteśmy pośrodku wydarzeń.
Seems like we're already in the middle of it.
Tell me about it.
Okej, tu chodziło, że dlaczego Carver nas ściga. Tutaj powiedzieliśmy, że rodzina jest najważniejszą rzeczą na świecie i że mamy zapytać Rebekę, o co, mu, o co chodzi Carverowi, więc chyba Carver będzie jej ojcem albo coś w tym stylu, nie wiem.
Hmm. Can't shoot 'em. Too much noise. There are only two.
No, zlikwidujmy je.
Let's take 'em.
I like your style.
Tylko teraz będzie Q T E.
I'll take the big one. You get Shorty.
Wish we could use guns. We should be okay. I think.
Got it.
Dobra, zabierzemy małego zombie.
I'll take the small one.
Good.
Mamy zlikwidować.
Let's do it.
Tylko czym? Śrubsztakiem? A, mamy młotkie. Cii. Panie dziadzia, nie obracaj się pan. Jeps!
Ho!
Wyciągnij. Wyciągnij. Wy...
Go ahead. Give it a good pull. It should come free.
I know. I've done this before, remember? In a shed.
No i nie jesteś... Kurde.
Nice work, kid.
<laughs> Szkoda, że jesteśmy...
Ow.
Znaczy szkoda, no. Jak no, nas ten świat zdeprawował. Mamy jedenaście lat, a jesteśmy... Zabijamy w mgnieniu oka. Potrafimy przeżyć lepiej niż inni dorośli. No, to jest trochę niepokojące. Fajne, jeżeli chodzi o ten scenariusz, ale niepokojące, jeżeli chodzi o bycie człowiekiem. Chociaż nie wiem, jak ja bym się zachował, albo inni ludzie by się zachowali właśnie w obliczu takiej katastrofy, więc to jest akurat fajne w The Walking Dead, że jest bardzo emocjonalna i właśnie stawia na bohaterów, a nie tylko na napieprzanie zombie. O nie, to... A nie, on wstaje, myślałem, że on jest czołgającym się zombie zagłady.
Shit.
Dobra, damy radę, lol. Masz maczetę, człowieku. Na jednego poszedł, a dwóch ze mną zostało. What the fucking hell?
Clem! I'm okay. I just... I'm stuck.
What the fuck? Szybko, daj mi rękę.
I can't reach.
It's okay. Clem, look, we'll figure something out. Behind you!
Do góry.
Oh, shit.
Mam trochę za głośno słuchawki, nic nie słyszę. W nóżkę mu jeps. I w główkę. Nie trafiłem, ale... Ku, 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 kurwa. E. Nie, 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 nie.
Jesteś świetny.
Nie, młotka. Oli młotka. Nope. The emotions. The emotions. Ku, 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 kurcze. Dobra. The emotions. Dobra, bie, bierz puszkę. Co? Maczetkę, maczetkę. I hasentysz. Hazanciach. Jebci. I jebci. Wyciągaj, wyciągaj, wy ku, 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 kurczaki.
What the fuck? Dobra, trzeba pomóc ziomkowi. Indiana Jones się. Nie puszczaj się. Indiana Jones.
Here, give it here.
Wow, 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 wow. Jest, przeżyliśmy. Przeżyliśmy, proszę państwa. Jak będzie jakiś zapis kolejny, to przerywam ten odcinek. Chociaż są takie emocje, że mi... A mnie czepie na... Ta mnie czepie.
Thanks, Clem.
Spoko. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym.
Let's keep going.
Jeżeli podobał ci się ten odcinek The Walking Dead, zobacz poprzednie D L C, pierwszy sezon, albo inne produkcje, które stworzyłem, a ja się z wami żegnam. Na razie. Pay for view, dobra. Adult pay for view to jest to.
Musisz wszędzie wtykać tego wielkiego nochala, co? Musisz wszystko kurwa.